Ten owoc, który jecie codziennie, bo jest pyszny, w tej chwili po cichu niszczy wasze nerki. To wynik piętnastu lat badań przeprowadzonych przez Uniwersytet Warszawski, Klinika Nefrologii. dziesięć na dziesięć osób powyżej sześćdziesięciu roku życia je ten owoc, wierząc, że jest zdrowy, a funkcja nerek spada o osiem procent rocznie. Wiecie, co jest najbardziej szokujące? Każdego lata ponad cztery tysiące osób starszych w całej Polsce trafia na pogotowie po zjedzeniu niewłaściwego owocu. To oficjalne dane Narodowego Instytutu Zdrowia Publicznego z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Czy ostatnio macie często skurcze nóg? Czy w moczu pojawia się dużo piany? Czy bez powodu czujecie się zmęczeni i macie trudności z oddychaniem? Jeśli macie te objawy, otwórzcie lodówkę natychmiast. Prawdopodobieństwo, że znajdziecie tam owoc niszczący nerki, wynosi siedemdziesiąt trzy procent. Dzień dobry. Jestem doktor Zofia Seniorzy. Przez wiele lat zajmuję się zdrowiem osób w średnim i starszym wieku, szczególnie zdrowiem nerek. Jestem po waszej stronie. Chcę, żebyście żyli długo i szczęśliwie w swoich ciepłych domach z wnukami, a nie na zimnych szpitalnych łóżkach. Dlatego dzisiaj powiem wam prawdę, której szpitale nigdy nie mówią. Nasze pokolenie całe życie poświęciło się wychowywaniu dzieci. Własne zdrowie odłożyliście na bok, myśląc tylko o rodzinie. Teraz powinniście cieszyć się czasem z wnukami, ale przez błędne przekonania o owocach wasze nerki są niszczone. To naprawdę niesprawiedliwe. Po obejrzeniu tego filmu do końca będziecie dokładnie wiedzieć trzy rzeczy. Po pierwsze, które cztery owoce najbardziej niszczą nerki. Po drugie, które cudowne owoce przywracają zmęczone nerki do życia. Po trzecie, kiedy, ile i jak jeść, żeby było lekarstwo, a nie trucizna. Jeśli będziecie znać te trzy rzeczy, możecie uniknąć dializy, możecie zapobiec zawałowi serca. A przede wszystkim możecie być zdrowi aż do ślubu waszych wnuków. Owoce w waszej lodówce to bomba potasowa skracająca życie czy naturalne lekarstwo ratujące nerki. Ten los rozstrzyga się dzisiaj, tutaj. Jeśli jesteście zainteresowani dzisiejszą treścią, naciśnijcie przycisk lubię to i zostawcie w komentarzu dwa słowa nerki. Wasze małe zainteresowanie to wielka siła ratująca nerki starszych Polaków. Zacznijmy.
Najpierw dokładnie wyjaśnię, dlaczego po sześćdziesięciu roku życia wybór owoców decyduje o życiu i śmierci. W miarę starzenia się zdrowia nie leczy się po chorobie. Znacznie ważniejsze jest chronienie go wcześniej. Niestety nasz system medyczny koncentruje się bardziej na leczeniu niż na zapobieganiu. Kiedy szpitale są najbardziej zajęte? Wtedy, gdy ktoś jest chory. Dlatego szpitale prawie nigdy nie mówią: uważajcie na ten owoc, to jedzenie niszczy nerki. Przepisują leki, robią operacje i przygotowują do dializy dopiero po wybuchu choroby. Wiele osób oglądających ten film może nie wiedzieć, że ich nerki już są uszkodzone. Według Polskiego Towarzystwa Nefrologicznego funkcja nerek u osób powyżej sześćdziesięciu roku życia spada do połowy poziomu dwudziestulatków. Dokładnie czterdziestu siedmiu procentach. Zostało mniej niż połowa. Pomyślcie o nerkach jak o filtrze do wody. Co dzieje się z filtrem używanym dwudziestoma, trzydziestoma lat? Stopniowo zatyka się i woda przestaje płynąć dobrze. Wasze nerki są takie same. Filtr jest zatkany, pompa drenażowa zwolniła, siła wypychania wody osłabła. W takim stanie, jeśli będziecie jeść owoce tak jak w młodości, co się stanie? To nie jest odżywienie, to trucizna. Właśnie ta bomba potasowa po cichu paraliżuje serce i nerki. Czy wiecie, czym jest potas? Potas to minerał niezbędny do prawidłowego działania mięśni i bicia serca. W młodości nerki dobrze filtrują potas i wydalają go z moczem. Ale po sześćdziesięciu roku życia funkcja filtracji nerek spada i potas nie może być wydalony. Co się wtedy dzieje? Potas gromadzi się we krwi. To się nazywa hiperkaliemia. Według badań Centrum Medycznego Uniwersytetu Warszawskiego ryzyko zawału serca u pacjentów z hiperkaliemią było cztery i siedem dziesiątych razy wyższe niż u osób zdrowych. Prawie pięć na dziesięć osób ma problemy z sercem. Wiecie, dlaczego hiperkaliemia jest przerażająca? Bo prawie nie ma objawów. Ręce i nogi lekko drętwieją, okolice ust odrętwiejają, a potem bez ostrzeżenia serce zaczyna bić nieregularnie. W ciężkich przypadkach serce może przestać bić w ciągu jednej do dwóch minut. Podsumujmy na chwilę. Po sześćdziesięciu roku życia funkcja nerek spada do połowy. Nie możecie filtrować potasu. Jeśli potas się gromadzi, serce może się zatrzymać. To jest klucz. Pamiętacie?
Ten film to nie tylko informacja, to wiedza o przetrwaniu, która zmieni wasze życie za dziesięć dwadzieścia lat. Jeśli będziecie znać to, co wam powiem, możecie uniknąć dializy, możecie zapobiec zawałowi serca. A przede wszystkim zyskacie siłę do ochrony własnego ciała. Jesteście gotowi? Teraz powiem wam, które cztery owoce najszybciej niszczą nerki. Pierwszy to melon miodowy. Wielu z was jest zaskoczonych. Co lato jęcie go na zmęczenie i uzupełnienie wody. Ale dla osób po sześćdziesięciu roku życia ze słabymi nerkami, ten melon jest bombą. Jeden kawałek melona zawiera ponad czterysta pięćdziesiąt miligramów potasu. Dzienna zalecana ilość dla osób po sześćdziesięciu roku to dwa tysiące miligramów. Dwa kawałki melona to już prawie połowa dziennego limitu. Latem trzydzieści osiem procent pacjentów na pogotowiu z hiperkaliemią było związanych z jedzeniem melona. siedemdziesięciodwuletni pan Jan jadł dwa do trzy kawałki melona w gorące dni. Pewnego wieczoru nagle poczuł kołatanie serca i trudności z oddychaniem. Poziom potasu sześć i osiem dziesiątych, normalny to trzy pięć myślnik pięć zero. Na szczęście został uratowany, ale powiedział: nie wiedziałem, że melon jest tak niebezpieczny. Melon ma też ponad dziewięćdziesiąt procent wody. Jeśli nerki nie działają dobrze, woda gromadzi się w płucach, powodując obrzęk. Trudno oddychać, klatka piersiowa ciasna. Więc jeśli macie słabe nerki, bierzecie leki na ciśnienie, macie ponad sześćdziesiąt lat, unikajcie melona. Drugi owoc to kiwi. Kiwi ma dużo witaminy C, więc wielu starszych ludzi je go rano. Ale to ukryta mina potasowa. sto gramów kiwi zawiera trzysta dwanaście miligramów potasu. Problem jest, gdy jęcie dwa do trzy naraz lub z jogurtem. Wtedy spożycie potasu wzrasta do sześciuset do dziewięciuset miligramów, prawie połowa dziennego limitu w jednym posiłku. Szczególnie niebezpieczne, gdy bierzecie leki na ciśnienie. Losartan, valsartan, ramipryl. Te leki podnoszą poziom potasu. Jeśli dodacie kiwi, następuje eksplozja potasu, której nerki nie mogą obsłużyć. sześćdziesięciosiedmioletnia pani Maria brała walsartan i jadła dwa do trzy kiwi dziennie przez sześć miesięcy. Nagle poczuła osłabienie, poziom potasu sześć i dwa dziesiątych. Po zaprzestaniu kiwi, po dwóch tygodniach wróciło do normy. Kiwi nie jest bezpieczne dla osób po sześćdziesięciu ze słabą funkcją nerek. Jeśli bierzecie leki na ciśnienie, ograniczcie do maksymalnie jednego dziennie lub unikajcie.
Trzeci owoc to arbuz. Wielu wierzy, że arbuz ma dużo wody, więc oczyszcza nerki. Ale to niebezpieczne. Arbuz ma dziewięćdziesiąt dwa procent wody. Nerki działają jak tama regulująca wodę. Z wiekiem funkcja spada. Gdy nagle wchodzi duża ilość wody, nerki nie mogą przetworzyć. Woda gromadzi się w płucach, obrzęk płuc, trudno oddychać. Każdego lata ponad osiemset osób w Polsce trafia na pogotowie z trudnościami w oddychaniu po arbuzie. siedemdziesięciopięcioletni pan Stanisław zjadł pół arbuza w gorący dzień. Tej nocy miał trudności z oddychaniem, poważny obrzęk płuc. Po leczeniu się ustabilizował, ale powiedział: nie wiedziałem, że arbuz jest tak przerażający. Arbuz nie jest problemem dla młodych, ale niebezpieczny dla osób po sześćdziesięciu ze słabą funkcją nerek. Czwarty owoc to sok pomarańczowy. Sok pomarańczowy jest najbardziej niebezpieczny. Jedna świeża pomarańcza zawiera dwieście trzydzieści siedem miligramów potasu. Ale szklanka soku dwieście mililitrów to potas z trzech do czterech pomarańczy, siedmiuset do dziewięciuset pięćdziesięciu miligramów. W momencie wypicia łykacie bombę potasową. Sok jest szybko wchłaniany bezpośrednio do krwi. Dodatkowo cukier się koncentruje, poziom cukru gwałtownie rośnie. Indeks wzrostu glukozy w soku jest dwie i trzy dziesiąte razy wyższy niż świeżej pomarańczy. Lepka krew zatyka naczynia nerek, szybko pogarsza funkcję. Najgorsza kombinacja dla starszych z cukrzycą. sześćdziesięciosiedmioletnia pani Anna piła sok pomarańczowy codziennie przez trzy lata. Wyniki nerek ciągle się pogarszały. Kreatynina wzrosła z jednego i dwóch dziesiątych do dwóch i jednej dziesiątej. Po zaprzestaniu i dostosowaniu diety, osiem tygodni później kreatynina jeden i sześć dziesiątych. Do tej pory cztery owoce, których musicie unikać po sześćdziesiątym: melon miodowy czterysta pięćdziesiąt miligramów potasu, potrójna bomba. Kiwi najgorsza kombinacja z lekami. Arbuz zapalnik obrzęku płuc. Sok pomarańczowy skoncentrowana bomba. Od dzisiaj wyjmijcie je z lodówki. Teraz cztery cudowne owoce przywracające nerki do życia. Pierwszy to truskawki. Truskawki są najbardziej idealnym owocem dla pacjentów z nerkami. Zawierają kwas elagowy, silną substancję przeciwutleniającą, która chroni komórki nerek przed uszkodzeniem.
Badanie Harvard University pokazało, że grupa jedząca truskawki trzy razy w tygodniu miała trzydzieści jeden procent wolniejszy spadek funkcji nerek. Kolejny ważny powód to potas. Truskawki zawierają tylko sto pięćdziesiąt trzy miligramów na sto gramów, jedna trzecia melona. Prawie nie obciążają nerek. Sześćdziesięcioośmioletnia pani Ewa jadła siedem do dziesięciu truskawek dziennie przez trzy miesiące. Zmęczenie zmniejszyło się, piana w moczu zniknęła, obrzęki prawie zniknęły. Jak jeść truskawki? Nie myć po oderwaniu szypułki, bo witamina C wypłucze się. Zawsze myć w bieżącej wodzie, potem oderwać szypułkę przed jedzeniem. Dzienna ilość siedmiu do dziesięciu średnich truskawek. Drugi to ananas. Ananas ma bromelainę, enzym rozkładający białko. Jedna z głównych przyczyn pogorszenia nerek to niewydalane odpady białkowe zatykające kłębuszki. Bromelaina delikatnie rozkłada resztki białka, pomagając nerkom je przetworzyć. Potas tylko sto dziewięć miligramów na sto gramów, jedna trzecia bananów, bardzo bezpieczny. Siedemdziesięcioletnia pani Zofia cierpiała na niestrawność i obrzęki, kreatynina na niebezpiecznym poziomie. Jadła konserwy ananasowe, natychmiast powstrzymałam. Konserwy są zabronione, cukrowy płyn podnosi cukier i uszkadza nerki szybciej. Tylko świeży ananas. Sześć tygodni po zmianie na świeży ananas obrzęki znacznie się zmniejszyły, wyniki nerek się stabilizowały. Najmocniejszy składnik bromelaina jest w środkowej części rdzenia. Cienkie krojenie rdzenia i dokładne żucie jest lepsze dla regeneracji. Dzienna ilość dwóch do trzech kawałki świeżego ananasa, najlepiej jako deser po posiłku. Trzeci to czereśnie. Czereśnie są diamentowym owocem dla nerek. Zdolność obniżania kwasu moczowego jest silniejsza niż jakikolwiek owoc. Gdy kwas moczowy jest wysoki, występują ataki dny moczanowej i zapalenie. Ostre kryształy kwasu moczowego gromadzą się w nerkach, drapając kłębuszki jak kawałki szkła. Czereśnie zawierają antocyjaniny i kwercetynę, hamują produkcję kwasu moczowego i pomagają rozpuścić kryształy. Badanie Boston University, pacjenci jedzący czereśnie trzy razy w tygodniu mieli trzydzieści pięć procent niższe ryzyko ataków dny. Siedemdziesięciojednoletni pan Piotr miał rosnący kwas moczowy i częste ataki dny, palce spuchnięte, bóle w nocy. Zalecałam dziesięć do piętnastu czereśni dziennie. Po trzech tygodniach kwas moczowy się stabilizował, wyniki nerek się poprawiły. Im ciemniejszy czerwony kolor, tym więcej antocyjaninów. dziesięć do piętnastu dziennie, godzinę przed snem pomaga w śnie.
Czwarty to gruszki. Gruszki są uznanymi przez nefrologów jako owoc delikatnie leczący nerki. Mają pektynę, rozpuszczalny błonnik, który wchłania toksyny z ciała i delikatnie je wyprowadza z moczem. Gruszki naturalnie odblokowują zatkane rurki drenażowe nerek. Pektyna promuje wydalanie sodu, zmniejszając obrzęki, wchłania toksyny, zmniejszając obciążenie kłębuszków, łagodzi zapalenie, hamując uszkodzenie komórek. Skórka gruszki zawiera pięć razy więcej składników przeciwutleniających niż miąższ. Najlepiej dokładnie umyć i jeść ze skórką. Dla osób ze słabymi zębami pokroić w plasterki lub gotować jako kompot, herbatę gruszową. Dzienna ilość pół gruszki lub jedna mała gruszka. W przypadku kompotu jednej do dwóch filiżanki. siedemdziesięciodwuletnia pani Karolina nie mogła spać przez lata z powodu obrzęków nóg. Zalecałam kompot z gruszek raz dziennie. Po dwóch tygodniach obrzęki zmniejszyły się o sześćdziesiąt procent. Do tej pory cztery cudowne owoce. Truskawki niski potas siedem do dziesięciu dziennie. Ananas bromelaina rdzeń dwóch do trzech kawałki. Czereśnie obniżają kwas moczowy dziesięć do piętnastu dziennie. Gruszki pektyna ze skórką pół dziennie. Od dzisiaj napełnijcie nimi lodówkę. Teraz najważniejsze. Nawet najlepsze owoce mogą obciążać nerki, jeśli czas i sposób są złe. Pięć złotych zasad, które musicie przestrzegać. Pierwsza zasada. Akiem po śniadaniu to optymalny czas. Owoce na czczo są zabronione, bo kwasy drażnią żołądek i gwałtownie podnoszą cukier. Godzina po śniadaniu to gdy cukier jest stabilny i wchłanianie najdelikatniejsze. Druga zasada. Zakaz owoców po dziewiętnastej. W nocy nerki muszą odpocząć. Jeśli zjeść owoce późno, nerki pracują całą noc, powodując obrzęk twarzy i rąk następnego dnia. Dla osób z cukrzycą lub wysokim ciśnieniem jedzenie owoców w nocy powoduje poważniejsze obrzęki i wzrost cukru. Trzecia zasada. Całkowita ilość dziennie dwieście gramów lub mniej. Nawet dobre owoce stają się trucizną, jeśli zjecie za dużo. dwieście gramów to siedem do dziesięciu truskawek, dwa do trzech kawałki ananasa, dziesięć do piętnastu czereśni, pół gruszki. Jeśli podzielicie na śniadanie i obiad dwa razy, nerki są znacznie mniej zmęczone.
Czwarta zasada. Żujcie trzydzieści razy lub więcej. Większość z Was żuje trzy do pięciu razy i połyka. Wtedy żołądek zużywa zbyt dużo energii. Ale jeśli żujecie trzydzieści razy, enzymy w ślinie wystarczająco działają, składniki są delikatnie rozkładane, a nerki mogą wchłaniać bez wysiłku. Piąta zasada. Są pokarmy, których absolutnie nie wolno jeść razem. Owoce plus mleko, owoce plus jogurt, owoce plus koktajl zbożowy. Wygląda zdrowo, ale dla nerek to najgorsza kombinacja. Gdy kwas owocowy spotyka białko mleka, tworzą grudki w żołądku, powodując niestrawność, gazy i zwiększone ryzyko kamieni nerkowych. Owoce muszą być jedzone wyłącznie same. Jest też zasada dla osób przyjmujących leki. Jeśli bierzecie leki na ciśnienie, cukrzycę lub cholesterol, musicie jeść owoce co najmniej dwie godziny po zażyciu leku. Ponieważ niektóre składniki w owocach mogą nadmiernie podnosić stężenie leku we krwi lub zmniejszać skuteczność. Podsumujmy pięć złotych zasad. Jedźcie godzinę po śniadaniu. Nie jedźcie po dziewiętnastej, całkowita ilość dziennie dwieście gramów lub mniej. Żujcie trzydzieści razy lub więcej. Nie jedźcie z mlekiem ani jogurtem. Jeśli będziecie dokładnie przestrzegać tylko tych pięciu rzeczy, wyniki nerek stabilizują się w zaskakujący sposób. Na koniec powiem Wam trzy codzienne nawyki, które sprawią, że nerki będą o dziesięć lat młodsze. Pierwszy nawyk – timing szklanki wody rano. Wielu z Was budzi się i natychmiast pije dużo wody. Ale to może nagle zaskoczyć nerki. Odpowiedź to piętnaście minut po przebudzeniu, szklanka letniej wody sto dwadzieścia mililitrów. Ta jedna szklanka delikatnie rozluźnia krew i pozwala nerkom się rozgrzać, zwiększając wydajność filtracji przez cały dzień. Drugi nawyk – zakaz wody i owoców po dziewiętnastej. Nerki wchodzą w tryb odpoczynku wieczorem. Ale jeśli jecie owoce po dziewiętnastej, nerki muszą zacząć pracować ponownie. W rezultacie często potrzebujecie iść do toalety w nocy, obrzęki stają się poważne, twarz jest spuchnięta następnego dnia, sen jest płytki. Samo danie nerkom odpoczynku po dziewiętnastej sprawia, że następnego dnia kondycja jest zupełnie inna. Trzeci nawyk. dziesięć minut dziennie na stymulację krążenia w dolnej części ciała. Nerki działają najlepiej, gdy krew krąży wystarczająco. Po sześćdziesięciu roku życia prędkość przepływu krwi z serca do nerek spada średnio o dwadzieścia do trzydziestu procent.
Zalecam codzienną rutynę dziesięć minut. Masowanie łydek w górę trzy minuty, masaż podeszwy stopy trzy minuty, stymulacja węzłów chłonnych za kolanami dwie minuty, obracanie kostek dwie minuty. Te ruchy naturalnie podnoszą przepływ krwi w kierunku nerek, więc zmniejszają obrzęki nóg, drętwienie i zmęczenie, ale także poprawiają szybkość filtracji nerek. Podsumowanie trzech nawyków. piętnaście minut po przebudzeniu letnia woda sto dwadzieścia mililitrów. Zakaz owoców i wody po dziewiętnastej, dziesięć minut dziennie stymulacji krążenia w dolnej części ciała. Jeśli będziecie przestrzegać tylko tych trzech rzeczy, efekt dobrych owoców podwoi się. Na koniec podsumujmy całą treść. Cztery owoce, których absolutnie musicie unikać. Melon miodowy, kiwi, arbuz, sok pomarańczowy. To bomby potasowe zagrażające sercu i nerkom. Cztery cudowne owoce ratujące nerki. Truskawki, ananas, czereśnie, gruszki. Niski potas i bogate w składniki regeneracyjne. pięć złotych zasad spożycia. Jedźcie godzinę po śniadaniu, zakaz po dziewiętnastej, maksymalnie dwieście gramów dziennie, żujcie trzydzieści razy, nie jedźcie z mlekiem. Trzy codzienne nawyki. Timing wody rano. Dajcie nerkom odpoczynek wieczorem, dziesięć minut stymulacji krążenia. Jeśli będziecie praktykować to, co Wam dzisiaj powiedziałam, możecie uniknąć dializy, możecie zapobiec zawałowi serca, możecie zdrowo chodzić aż do ślubu waszych wnuków. Wasza lodówka się zmienia, wasza przyszłość się zmienia. Jeśli dzisiejszy film pomógł Wam w zdrowiu nerek, proszę naciśnijcie przycisk subskrybuj i lubię to. Jeśli znacie znajomych, którzy jedzą dużo owoców, koniecznie udostępnijcie im ten film. Wasze udostępnienie może uratować czyjeś cenne nerki. Proszę zostawcie komentarz. Od dzisiaj będę jeść owoce ratujące nerki. Wszyscy bądźcie zdrowi i spędźcie długi, szczęśliwy czas z wnukami. Do tej pory byłam waszym opiekunem zdrowia, doktor Zofia Seniorzy. Dziękuję.